Śmieszne. To jest numer stolika? Nie ma tu żadnych numerów stolika. To jest Hesburger, to nie jest ten, to nie jest McDonald's. Jakaś taka sieć inna.
Šiaip
Ale fryty mają zajebiste.
Labai manau, ką
A to w ogóle kubeczek, jego się chyba tak roztwiera, co? Czy nie?
Ej, ja też coś znalazłem. Podsyłam link i od razu ostrzegam, link dostępny dla osób plus 18 lat szczerze.
Co? Już to dzisiaj był.
Galima paskaruot? Jo.
Oczy sosa.
Neklausk. Aš čia norėjau per internetą pažiūrėjau po to Coca-Colą, man ne tą įpirkt šitą noriu išgert Vanilla Milk. Su zero Coca-Cola.
Dużo tego sosa tutaj.
Ne, mažiau.
Kowal siedzi z rodziną na wakacjach i szuka kurew na Litwie szczerze. Na to jest ten kubeczek sos szefa szczerze.
Widzę jedzenia? Czekaj, zaraz ogarnę.
Ne, gal man išsinešimas.
Nie wiem, jak to zrobić, żeby było widać jedzenie i mnie. Oddalić was muszę.
Ja już wróciłem z nadmorza szczerze.
No teraz mnie nie widać.
Nelabai. Ai.
Wiem, że wróciłeś chyba z nadmorza, już mówiłeś. O, stary git. McDonald's? Nie, to jest Hesburger. Tam zajebiste fryty, szczerze. Ten majonez paprykowy taki średni. Kacper mi jakąś predykcję na dzisiaj? Nie, możecie coś wymyśleć. A dzisiaj będzie najnudniejszy. Najnudniejszy stream z wycieczki chyba.
No zajebiście się wracało, zero korków, natomiast w tamtą stronę to myślałem, że pierdolca dostanę. Miejscowość Tuisk, tam było kurwa najbardziej przejebane. Czy to przypadek, że w tej nazwie jest słowo Tusk? No nie sądzę szczerze. Dzisiaj farmienie kcipa fifka essa.
Dzisiaj farmienie kcipa. Dokładnie tak.
Tu jest zjebane szczerze.
Najtrudniejszy? Nie, najnudniejszy, najnudniejszy. Dzisiaj farmienie klipa tylko. Teraz wam pokażę burgery.
W Pułtusku to nie masz w ogóle korków. Pułtusk jest nazywany Wenecją Mazowsza, ma najdłuższy rynek w Europie i tam korków i nie uświadczysz szczerze.
Jak smakuje, Patryczku? Frytki zajebiste.
Siema Patterson szczerze i smacznego szczerze Patterson.
Siema Adidas.
Nie no, ale serio znam Pułtusk, bo to blisko mnie, tam nie ma korków szczerze.
Miałem sos majonezowo-paprykowy. Ale papryki w ogóle w nim nie czuć. Ale frytki mają tak mega dobre. Sos taki ostry to zajebiste.
Ale ten twist to będę klął jak ostatnią kurwę szczerze.
Człowieku, ale mi wiruje ekran. Nawet nie wiesz, nie? Tak mi wiruje ekran.
I co Patryś smaczny sos szefa szczerze.
Dobra, burgerki.
Patterson kurwa szczerze.
Burgerki szczere.
No, pokażę, jak wyglądają te burgery. Wziąłem jakiegoś chickena i jakąś wołowinkę. To jest chyba chicken. Kurczaczek. Tak wygląda kurczaczek.
Aż kurwa przez ciebie zgłodniałem jak zwykle kurwa szczerze.
Tai man, žinok, telefoną pasikraut noriu. Nu, turiu mašinoj, bet čia knopinėju po miestą, tai neturiu. Ai ne, žinok, aš negaliu, nes man važinėti reikia
Fajny. Kurczak w panierce, pomidorek, sałata, pikle, sos majonezowy. Jest okej.
Nu tai jo.
Ty to potrafisz smaka narobić Patterson szczerze.
Pewnie gdyby nie sos i panierka, to całkiem zdrowe by było.
Tai ne, pas mane klaipėda mažesnė. Pas jus ką? Sakau, davai geriau susirašom, nes sakau, man iki tos daliakos tai išvis reikia. Ką? Jo. Ai, ne, ir yra, klausyk, aš noriu tokios nenuobodę, nes šviesos.
Jeszcze bekon tu jest.
Nu, jo, ten kažkoks.
Siema Kawrę, siema Sherwood. Siema jak młody. Dziękuję. Siema Suzana. Siema Filip.
Aš atsiprašau.
Jebany Patterson stream z jedzenia szczerze.
Aš tai norėjau tortilijos man nes ne.
Patterson szczerze.
Man įėjo.
Siema Sasza, kiedy content z Tindera? Nie wiem, jak będzie to będzie. A teraz ten burger z wołowinką jeszcze leci. To jest jakiś barbecue.
Nu ne,
Barbecue i widzę, że tu są onion ringsy jeszcze w nim. Jest boczek.
Ir taip galvojau, gal jūs paškiai dėsit į tą tortilją
Trochę taki zgnieciony jest, ale...
Tai aš norėjau va šitą kažkokiom tortiljom meal, va tokį. Aš jau parodžiau. Tai tada perdarė. Jo. Bet bulvytės tai dabar tenai, ne reikės tada
Mocno dymny, taki się wydaje ciężki. Cebulka, ogórek, onion ringsy, burger i serek. I cebula zwykła. I boczek.
Bulvytės tai aš galiu suvalgyt.
Mamy w ofercie wege burgery, no. Chyba trzy oferty, trzy nawet wege burgery mają. Trzy rodzaje.
Tai aš čia labai retai lankausi, aš nuėjau per internetą, supratau, tiesiog parodžiau, ką noriu.
Ale dużo sosu.
Jo, bet aš supratau, bet ten nebuvo Coca-Cola Zero. Ne, nemačiau, tiesiog Coca-Cola.
Nie można wege burgera nazwać wege burgerem, bo burger zawiera mięso XD, tam po prostu to jest bułka z salatka.
Porównaj Kowno do jakiegoś polskiego miasta. Ciężko jest takie miasto znaleźć. Tak w głowie. No nie wiem, kurczę. Nie, no nie ma takiego miasta szczerze w Polsce. To jest takie stare miasto z wieloma zabytkami, ale nie jest zbyt nowoczesne. Jakichś biurowców i tak dalej tutaj nie ma. Lublin? Może właśnie bardziej Bydgoszcz. Tylko w Bydgoszczy chyba nigdy nie byłem. Może albo raz byłem. Może właśnie taka Bydgoszcz. Albo Lublin.
Tak, mają w ofercie burgery.